Drogie panny, witajcie. <laughs> Witajcie, drogie panny. I chciałoby się powiedzieć i kawalerowie, nie? Dlatego się śmieję. Panna jest w tym czasie, na który będę robił, niezwykle ważna. Możecie się czuć naprawdę wyjątkowo, drogie panny, i każda osoba, która oczywiście ma mocno aspektowany e, znak panny. Moi drodzy, mając zaćmienie, mając zaćmienie księżyca siódmego września, gdzie słońce już jest w znaku panny, gdzie mamy południowy węzeł karmiczny, a więc wiecie, to jest bardzo mocno karmicznie zakań- zakańczany cykl numerologiczny. Trudno mi jest po-, podać skalę wagi, ja, ja, jaką wagę ma ten czas. Mógłbym powiedzieć, że oczywiście, że najważniejszą, dlatego żyjemy w tu, że żyjemy w tu i teraz, a więc to, co się dzieje teraz, jest najbardziej istotną kwestią. Pamiętajcie, że u każdego z Was inaczej będzie przebiegało to zakończenie roku numerologicznego. Każdy z Was ma rozpoczęte inne zadania, inne lekcje, jest wplątany w inne wydarzenia i jedne będą kontynuowane, bo są fajne, nie? Ale drugie chcemy jakoś tak podświadomie zakończyć, bo mamy już tego dosyć. I teraz słuchajcie, jeszcze są do przemyślenia, ja tak bym powiedział właśnie do końca tego miesiąca, może do końca roku, pewne kwestie, bo tak jak już wspominałem, rok dwa tysiące dwudziesty szósty jeszcze będzie taki trochę przejściowy, bo to będzie wtedy dziesiątka numerologiczna. I to będzie się rozpoczynało poniekąd coś nowego. Ale jeszcze ja bym powiedział, to będzie takie zakończenie, dokończenie pewnego cyklu. My obecnie jesteśmy, słuchajcie, o, ty, w o tyle ciekawej historii, że wszystkie te planety długopokoleniowe zmieniły swoje znaki. Dlatego to wszystko jest takie ważne i powinniśmy wiedzieć, mieć świadomość, co takiego z przeszłości jeszcze w życiu każdego człowieka jest do zrozumienia, że trzeba tego dotknąć mentalnie i ewentualnie to zakończyć, bo to jest ten południowy węzeł karmiczny, dobra? Zobaczymy, co tutaj dla znaku panny. Zrobimy taki mini yy, krzyż, że to jest tak jak yy, osie kosmogramu będą. Zobaczymy, jak to się będzie kształtowało.
Ok. I mam jeszcze dla Was dzisiaj kości. Niech kości zostaną rzucone. O, jedynka. Mówi, wspominałem o jedynce, nie? Że to będziemy dochodzić. Tu jest ten, widzicie, tutaj, ale tu jest północny. Tu jest północny, czyli tutaj jakby ta, właśnie. I teraz tak, zobaczcie. Musimy dotknąć naszego ducha. Obecnie Neptun i Saturn wracają do Barana, e, przepraszam, do znaku ryb. To poniekąd dotyczy mocno jeszcze południowego węzła karmicznego, więc wiecie co, moi drodzy, tak jak powiedziałem, do końca roku, kiedy bodajże właśnie do końca roku, nie będę teraz szukał, no dobra, mam, na, mam pod ręką, to, to sprawdzę, kiedy to ten Saturn będzie wracał do, wydaje mi się, że jakoś tak właśnie w grudniu Saturn, kiedy będzie wracał do... Mm, a tutaj chyba nie będzie. No to nic, ale wiecie co, jakoś tak to właśnie jest, że ten Saturn będzie do końca roku w znaku ryb. Jakbyśmy mieli jeszcze raz przeanalizować sobie całą, całą tą naszą historię, całą opowieść, żeby pozmieniać naszą filozofię, nasze myślenie, lub ono będzie mm, po prostu zmieniane karmicznie. Pewne rzeczy, wiecie co, jak to mówią, czas goi rany, czas leczy rany, ale tak naprawdę ja uważam, że czas pozwala albo zapomnieć, albo przejść do innych, y, zaangażować się w inne rzeczy i to też jest fajne, nie? I to będzie konieczne, ten czas, kiedy Saturn i Neptun jeszcze będą y, nam troszkę robiły retrospekcję, bo to jest ten czas, który mamy obecnie. To jest bardzo fajnie powiązane, kiedy mamy i zaćmienie emocji, tak to nazwijmy, ten, to zaćmienie księżyca, i mamy ten południowy węzeł karmiczny, który również odnosi się do przeszłości. Więc te trzy miesiące dla Was, szczególnie drogie, no i właśnie, drogie panny, ale wszystkie osoby, które dokonują swojej retrogradacji. Ta retrogradacja może trwać, wiecie, różnie. Może trwać um, trzy tygodnie, może trwać kilka miesięcy, a może nawet trwać kilka lat, w zależności od tego, jakie trudne historie przerabiacie, czyli jaką duchowość przerabiacie, nie? Ale zobaczcie, to wszystko zapowiada całkiem coś nowego. Zapowiada mm, północny węzeł karmiczny, a więc jako jedynkę, czyli nowy początek. Żeby nowe mogło przyjść, stare niestety, ale musi się odbyć.
Jeżeli tego się nie zrozumie, jak pozbyć się tego starego, no to wiecie, to będziemy, będziecie powtarzać cały czas tą samą klasę. I tego się nie, nie da rady pójść dalej do przodu, jeśli jedziesz, jedziesz cały czas błędną drogą, nie? Dobrze, zobaczymy, co tutaj z tej przeszłości takiego, z tych korzeni przychodzi. No ta błędna droga to jest taki rycerz, który jest, ja bym powiedział, nawet wypalony. Uschnięte drzewko, nie? Wypalony tą wojną, tą, tą walką. Też tym, że coś umarło, coś odeszło. To jest też zachód, zmierzch, zachód naszych, to jest to, co powiedziałem na początku. Pewne rzeczy muszą zostać dokończone, ale też niektóre rzeczy musimy złożyć do grobu. Jeżeli w was zostało coś złożone dawno, dawno temu do grobu, do grobu, na przykład mm, złożyliście swoje marzenia, swoje pomysły, bo nie, nie można było ich realizować, to, to boli. Mamy taką mogiłę wtedy w sobie, nie? W naszym umyśle. Tu jest zupełnie inna historia, chociaż powiem wam, że to jest o tyle fajne, że można to sobie przysłonić. Jest szansa, w dwójce mieczy jest szansa, ale najpierw trzeba wiedzieć, nad czym my płaczemy, co opłakujemy, ja bym tak tutaj powiedział, do czego wzdychamy, tęsknimy i co nam się ciągle przypomina. Bo wiecie, pamięć to też nie jest taka dobra kwestia, bo właśnie to jest wtedy budzi naszego ducha, budzi nasze wspomnienia i czasami to są bardzo złe wspomnienia. Ludzie nie chcą wracać do przeszłości, a przeszłość często jest kotwicą, która nie pozwala nam iść do przodu. Ale żeby ruszyć do przodu, to czasami trzeba do tej przeszłości cofnąć się, wziąć tą kotwicę, że tak powiem, manualnie podnieść do góry i wtedy stateczek popłynie. Nie? Zobaczymy, co tutaj jest w tej przeszłości. O, no wiecie co, no matka, no. No drogie panny, poukładajcie aspekt macierzy, domu, cesarzowej. E, zła na, ale wiecie co też, okej, zła natura. Zła natura. Nie, wiecie, teraz też tak patrzę, nie bójcie się złożyć tej złej natury do grobu. Jakbyście wiedziały, że zrobiłyście coś nie, niewłaściwego, że idziecie w niewłaściwym kierunku, a wy tęsknicie za tym być może, nie? Za tą starą wersją siebie.
To jest właśnie tak, słuchajcie, jak z nałogami, że ludzie kochają nałogi, ludzie kochają niewłaściwy tryb życia. Oni się w tym rozkochali. Natomiast jeżeli nie, nie odkochacie się w tym, nie, to o, może tak nawet będzie lepiej, będzie to lepiej widać. Jeżeli nie odkochacie się z tego niewłaściwego, no to tak jak powiedziałem, to będziecie tkwili w tej, w tej starej naturze, a ona jest niefajna. Zobaczymy, co tutaj w głowie. O, zobaczcie, jak pięknie. S-, y, tutaj jest sprawiedliwość. Sprawiedliwości zawsze staje się zadość, ale tutaj macie, macie dobrą sprawiedliwość. Aż się normalnie, aż się zapowietrzyły mnie. Tu macie taką dobrą sprawiedliwość, jakbyście y, czekali na oko opatrzności. Bo to jest tak, jakby ktoś was y, zmusił do czegoś. Nie możesz realizować swojego mm, zainteresowania, swojego marzenia, bo mnie na przykład na to nie stać, nie? I ma, matka taka była, czy ogólnie rodzice, czy dom, dom rodzinny, z którego pochodzisz. I no, tutaj jest ten żal, że o kurczę, no miałem inne plany, nie wyszło i, i to jest takie płakanie trochę nad rozlanym mlekiem. Jak najbardziej uzasadnione, słuchajcie. Jak najbardziej uzasadnione, bo każdy z nas powinien mieć szansę i możliwości do tego, aby móc realizować siebie. Po prostu. To jest, wiecie co, też tak, to jest jedenastka. Jakby ta jedynka. Pamiętajcie, musi się pe-, pe-, wszystko przychodzi w odpowiednim czasie i to jakby ta karta mówi, lub ty nawet wiesz, droga osobo, nie? Muszę najpierw poukładać stare. Wszystko ma swój czas, przychodzi w odpowiednim czasie. My nie możemy przyspieszyć pewnych rzeczy, więc coś się musi dokończyć, coś się musi zadziać. Tak jak powiedziałem, pamiętajcie, teraz się te dwie planety ważne cofają jeszcze do znaku ryb, więc dla, tutaj jest też takie kwestia zaufania. Zaufaj, poczekaj, wszystko będzie tak, jak musi być, nie? A zobaczymy, co tutaj będzie. Musi się zakończyć pewie-, pewien pojedynek, pewna walka. I to taka, wiecie, nie dla zabawy, nie, bo ogólnie rywalizacja jest czymś fajnym, bo my się rozwijamy. Ale tutaj ktoś wpakował was w jakąś niefajną rywalizację. I to już, to już widać tutaj, nie? Dwójka, dwójka mieczy to jest tak, jakby stanąć do pojedynku, do pojedynku tak o, nie? Między sobą, nie? I tak na... <laughs> tak... E, Bawić się, jak się bawią dzieci. Dzieci często się tak bawią. Jak ja byłem mały, to bawiliśmy się <laughs> niestety, ale w wojny. I często na patyki żeśmy się tak bili, ale to było właśnie dla zabawy. A tutaj jest, wiecie, jakby zaangażowanie się, takie poty-, patyczkowanie się i potyczkowanie się z, ze swoim życiem. E, mieć potyczki ciągle, nie? Jeżeli nie robisz czegoś, co kochasz, to, to, to jest potyczka. Mm. Słuchajcie, to nie jest fajne, ale teraz zobaczcie, w znaku Panny, tak jak powiedziałem, jakby pewna rzeczywistość jest nam, jest nam dana. Ja to nazywam epigenetyczne czynniki. Psychologowie wiedzą, o co chodzi, że to jest y, pewien ciąg przyczynowo-skutkowy, który zapoczątkowali nasi przodkowie. I teraz ty musisz zrozumieć, że poniekąd to jest jakaś forma sprawiedliwości. Nie możesz też patrzeć na tą swoją przeszłość, że ona jest po nic. Ty tutaj przychodzisz na przykład po to, żeby zakończyć pewien rozpoczęty cykl niedobrej cesarzowej, tego, że nie mogłeś na przykład realizować czegoś i że ciągle musisz wchodzić w jakieś takie przepychanki, jakieś takie bijatyki z kimś, słowne, niesłowne, niechęć też do czegoś. Bić się nie tyle z myślami, bo to tak, ale z, bardziej z niechęcią. Dlaczego muszę iść znowu do tej pracy? Dlaczego muszę coś tam, nie? I, i to jest takie, wiecie, zupełnie niepotrzebne, ale jak zrozumiemy, dlaczego w tym jesteśmy, bo ktoś nam na przykład mógł dać niskie poczucie własnej wartości i tutaj tego nie dostrzegamy w sobie, że nie dali nam tego rodzice, to, lub w ogóle ja tak mocno tutaj czuję, że to jest to samo. Że to jakby było zasłonięte, bo to chodzi o tą pełnię, o to, o to zaćmienie księżyca, jakbyście wy tutaj byli zasłonięci przed samą siebie, wasza natura że była zasłonięta, wy lub widzicie tylko i wyłącznie wasze negatywizmy i walczycie ze sobą z tymi negatywizmami, zamiast popatrzeć na siebie zupełnie inaczej. Wy jakbyście nie umieli, nie umiały, drogie panny. Dlatego musicie coś poukładać. Spojrzenie na siebie. Wiecie, kiedy najlepiej widzimy? Właśnie kiedy mamy opaskę na oczach. Kiedy jest noc, kiedy jest ciemno, kiedy nie rozpraszają nas żadne obrazy, żadne dźwięki i tak dalej. Albo zaraz przed snem, albo zaraz po przebudzeniu, kiedy jesteśmy w fazie przejściowej. Wtedy mamy tak, choćbyśmy mieli opaskę na oczach i wtedy mamy najlepszy umysł, bo pamiętajcie, że miecze to, to jest umysł. I to To jest też takie pokazanie fajnego zaćmienia, nie? Zaćmienie księżyca. Ja sobie go zaćmię sam, manualnie, ręcznie, yy, wykorzystując wszelkie możliwe sposoby, które znam. I to, tego Wam oczywiście życzę, moi drodzy, bo wtedy pewne rzeczy zaczną się układać i dostrze- dostrzeżecie to, co jest faktycznie zaćmieniem. Zaćmienie jest takim grobem, nie? I chłodem, wycofaniem, płaczem, ciągle utyskiwaniem nad czymś, ale przede wszystkim ja tutaj najmocniej czuję, że to jest niewidzenie swojej natury osobowościowej. I to musi odejść, to odchodzi, tak czy siak, tak czy siak to odchodzi. Zobaczymy, co tutaj jeszcze. I ta sprawiedliwość zapowiada, wiecie co, nową przyszłość. Zobaczcie, ta, ta, ta nowość jest powtórzona dwa razy. Jedynka to jest oczywiście początek, jeden, nie? Number one. I mm, północny węzeł karmiczny mówi, okej, i tak idzie już coś nowego. I tak idzie. Zresztą północny węzeł karmiczny jest w znaku ryb, więc jakbyście wy, drogie panny, dopiero mogły to poukładać yy, w momencie, kiedy nawet nie tyle, yy, bo teraz już yy, wszedł Saturn chyba, nie? Do, do znaku ryb. Dopiero jak wyjdą te obie planety z retrogradacji ze znaku ryb, to dopiero wtedy będzie mogło się zacząć coś nowego. Więc do tej, do tego czasu zobaczymy, co karty tutaj radzą, co możecie robić, jaka jest rada. Na chłodno do tego podejść. Bardzo fajnie. Król mieczy. To jest tak, jakbyście już mogły mieć przeczucia. To jest jaskółka, która czyni wiosnę. Mieć przeczucia do tego, że wasze myśli się zmienią. To jest to. To jest bardzo pięknie pokazane. Na chłodno, kalkulacyjnie, bez emocji, bez skrupułów często należy postąpić. Odciąć to. Wy dopiero do tego dojdziecie, drogie panny. Ja tutaj wam nie dam żadnych złotych rad, bo tak jak powiedziałem, każdy przykład jest indywidualny. Wy jesteście w rozpoczętych swoich cyklach. Różne rzeczy można zakańczać. Tutaj jest mocno pokazane, bo tutaj macie, tutaj macie dwie karty Wielkich Arkanów i jedną kartę dworską. Na dodatek to są dwie karty intelektualne, więc wam jakby przyświeca taka praca mentalna, drogie panny, w tym czasie. To jest, zobaczcie, jak też fajnie pokazane to zaćmienie. Zaćmienie księżyca to jest zaćmienie emocji. To jest dokładnie to, czym jest król, mm, król mieczy. Król mieczy ma, zaćmiewa księżyc w sobie, jest chłodny, i podchodzi do wszystkiego z, z logiką, z dystansem. Tutaj emocje nie biorą góry. I to w tym czasie, drogie panny, może być dla Was e, fajnie odczuwalne. Czego Wam oczywiście bardzo serdecznie życzę. E, tak jak powiedziałem, gdyby ktoś miał ochotę na czytania prywatne, proszę napisać do mnie na naturologia małpa protonmail kropka com. Tymczasem żegnam Was, moi drodzy, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.